Państwu za chwilę będzie podsumowanie konkursu Na ratunek. Jest to konkurs organizowany przez firmę Falck i Komendę Powiatową Policji w Opocznie.
Aspirant Andrzej Chrobot, Zespół do Spraw Nieletnich i Patologii Komendy Powiatowej Policji w Opocznie.
Michał Winter, kierownik stacji Falck Medycyna w Opocznie.
Aspirant Rafał Karasiński, Komenda Powiatowa Policji w Opocznie, Zespół do Spraw Nieletnich i Patologii.
Wiadomo, że pierwsza pomoc udzielana przy wszelkiego rodzaju wypadkach, zdarzeniach i tak dalej jest tą najważniejszą. W związku z tym ta akcja ma na celu przygotowanie szczególnie młodych ludzi do tego, aby ta pomoc była skuteczna.
Tak, dokładnie, dlatego też powstała taka inicjatywa, aby młodzież kształcić w udzielaniu pierwszej pomocy. Jest to inicjatywa Komendy Powiatowej Policji w Opocznie oraz Stacji Ratownictwa Medycznego Falck w Opocznie. Organizowaliśmy szereg spotkań z młodzieżą. Spotkania obejmowały wykłady teoretyczne ze strony policyjnej. Omawialiśmy taką problematykę jak ryzykowne zachowania wśród młodzieży, zachowania, które powodują zagrożenie w ruchu drogowym. Poruszaliśmy też problematykę odpowiedzialności prawnej osób nieletnich, a także sposobów prawidłowego zgłaszania zdarzeń na numer alarmowy sto dwanaście. Ratownicy natomiast udzielali wskazówek, jak udzielić pierwszą pomoc w sytuacji ataku padaczki, w sytuacji utraty przytomności, złamania kończyny na przykład, czy też ukąszenia oraz oparzenia ciała. Nasze przedsięwzięcie cieszyło się wielkim zainteresowaniem. W przedsięwzięciu wzięło osiem szkół gimnazjalnych. Szkolenie dotyczyło, skierowane było dla uczniów klas pierwszych. Już mamy sygnały, że po zakończeniu tych działań, które następują w dniu dzisiejszym, już mamy sygnały, że kolejne szkoły chcą uczestniczyć w naszym projekcie.
Najlepiej, jeżeli chodzi o tą stronę fachową, zapewne będzie miał do powiedzenia szef Falku.
Mhm. Tak, my jesteśmy niesamowicie zaskoczeni pozytywnym odbiorem tego przedsięwzięcia organizowanego wspólnie z Komendą Powiatową Policji, zaangażowaniem dzieci, nauczycieli oraz wiedzą i doświadczeniem, jakie już dzieci miały. Gro tych dzieci, które uczestniczyły, tylko i wyłącznie ugruntowały sobie to, co już potrafiły i znały, jeżeli chodzi o zakres pierwszej pomocy. I tak jak mówił przed chwilą aspirant Chrobot, będziemy to kontynuować, bo jest to bardzo dobra idea. Na dzień dzisiejszy, na tą chwilę przeszkoliliśmy czterysta dziesięć dzieciaków. To jest bardzo duża liczba przeszkolonych dzieci z terenu Opoczna i ościennych gmin. Chcemy to powiększyć, zobaczymy, jakie będziemy mieli pomysły na następny rok, ale na pewno będziemy kontynuowali te działania wszystkie.
A żeby podsumować tą całą naszą rozmowę, to tak się dobrze składa, że jest tu jeden z panów, który jest sprawcą uratowania dziecka. Kiedyś przed jakimś czasem właśnie pan aspirant przez swoją przez swoją informację udzielaną telefonicznie uratował dziecku życie.
Tak, było to dwa lata temu, było to telefonicznie, dziecko żyje, miewa się dobrze, ale mówię, jest to duży wkład również tu Falka i nasz w to, żeby to dalej propagować i żeby każda osoba mogła udzielić takiej pomocy.
I myśli pan, że właśnie tego typu szkolenie zwolni pana potem ewentualnie z udzielania informacji przez telefon?
Myślę, że to nikogo nie zwolni, ale myślę, że pomoże jeszcze wielu, wielu osobom.
Finał projektu pod nazwą Na ratunek.
Dziękuję państwu.
Sposoby postępowania w sytuacjach zagrażających życiu i zdrowiu. Na wstępie pragnę powitać kierownika do spraw medycznych Falk Medycyna, doktora nauk medycznych Krzysztofa Chmielę. Kierownika Stacji Ratownictwa Medycznego Falk w Opocznie, pana Michała Wintera. Gospodarza tego pięknego obiektu, komendanta powiatowego Policji w Opocznie, inspektora Janusza Mygę. Naczelnika Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Opocznie, podinspektora Bartłomieja Karcha. Aspiranta Rafała Karasińskiego z Zespołu do Spraw Nieletnich i Patologii Komendy Powiatowej Policji w Opocznie. Pragnę powitać również uczestników naszego projektu, uczniów ze szkół biorących udział w, na-, w projekcie Na ratunek sposoby postępowania w sytuacjach zagrażających życiu i zdrowiu.
Do tego dzisiejszego spotkania zakwalifikowali się i opiekunom, którzy dołożyli należytych starań, żeby tych najlepszych wyłonić w swoich zespołach. I droga młodzieży, znajdujemy się, czy jest, żyjemy w takich czasach, gdzie przygotowanie do życia następuje coraz wcześniej i jest rozszerzane o nowe obszary. Już dziś nie czekamy do momentu, że ktoś skończy studia i będzie starał się w obszarze pierwszej pomocy być osobą biegłą, tylko zaczynamy właśnie od najmłodszych, bo tu w rozmowie z panem dyrektorem doszliśmy do takiego stwierdzenia, że no, tego czasu później się nie wróci, jeżeli nie udzielimy pomocy od ręki, jeżeli znajdziemy się w sytuacji takiej zagrażającej życiu, zdrowiu innej osoby. Dlatego bardzo się cieszę, że podjęliście tę rękawicę, że chcecie sobie tą wiedzę przyswajać, że chcecie praktykować na y, urządzeniach na dzień dzisiejszy dostępnych y, w ratownictwie medycznym. Myślę, że wasza postawa też pójdzie na innych. Będzie to popularyzowanie właśnie takich zachowań.